Do zrobienia magnetycznej latarki potrzebujesz zwój drutu miedzianego, tubkę, my użyliśmy tutaj próbówki Falcon, ale może to być dowolna tubka, na przykład po papierze toaletowym, nożyczki, dioda o zasilaniu półtora wolta. Czym mniejsze zasilanie będzie potrzebne do, do, do zaświecenia diody, tym mniej zwojów drutu trzeba będzie użyć. Watę, magnes neodymowy i kolejną mniejszą tubkę, my użyliśmy tutaj tubki po kliszy, oraz gumę, która się przyda do zamocowania zwoju drutu na, w naszym przypadku próbówce. Przystąpmy do działania. Najpierw należy zamocować gumę na tubce, oba kawałki. Teraz będę nawijał zwoje drutu na obszar między tymi gumami. Gumy zabezpieczą drut przed zsuwaniem się. Kawałek drutu jakieś dwadzieścia centymetrów powinny zostać wolne, a resztę nawijamy na magnetyczną latarkę, na tubkę, która będzie tubusem magnetycznej latarki. Na próbówkę nawinąłem około trzystu pięćdziesięciu zwojów drutu. Kolejnym krokiem jest podłączenie końcówek drutu do diody. Żeby doświadczenie było efektowne, wygodnie jest użyć drugiej tubki. W wieczku tej tubki możemy wyciąć dwa otwory. Wygodnie jest to robić za pomocą nożyka do papieru. Obie końcówki druta musimy przedziać przez te otwory. Jedna. Trochę. Druga. To jest bardzo ważny fragment. Drut miedziany najczęściej jest izolowany. W tym przypadku substancją, która jest przezroczysta, więc tej izolacji nie widać. Natomiast musimy, żeby podłączyć drut, drut do diody, musimy go odizolować, odizolować same końcówki, czyli po prostu zetrzeć tą bezbarwną warstwę z końcówek. Ona schodzi dość łatwo. Będziemy widzieć, kiedy ona zejdzie, bo drut trochę zmieni kolor w miejscu, gdzie zdarliśmy, zdarliśmy tą warstwę izolującą.
Wystarczy pocierać ostrym narzędziem. Dobrze. Teraz owijamy końcówki druta wokół nóżek diody. Następnie wciskamy diodę w oba otwory, tak żeby były na sztywno zamocowane. W tym momencie już mamy taki okular. Wrzucamy watę do tubki, jedną, drugą, później magnes, następnie drugą watę. Dzięki temu, jak będziemy potrząsać latarką, to magnes nie będzie się obijał o ścianki, o końcówki tej próbówki i szybko nie zniszczy. W tym momencie urządzenie powinno być gotowe.